Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Mamy powrót do zwykłych rankedzików bożych. Dawno nie było na kanale. Wszystko przez Ashan Arenę, która dalej trwa. Następny przystanek to 1/16 z Memento Mori. Także spodziewam się, że to będzie koniec moich przygód, ale przynajmniej nie odpadnę jako pierwsza taka większa postać. Matej już odpadł w 1/16, z tego co kojarzę. Także sadek dla jego, dołączę do Mateja. Będziemy mieli więcej czasu na komentowanie, nie będą nam się działy własne gry z tyłu głowy. A kto wie, może wygram i pójdę dalej. Zobaczymy. Jestem teraz też po moich tak naprawdę jedynych wakacjach w tym roku, więc zobaczymy, czy skill wzrósł, czy spadł przez ten czas. A gram z Hehemothem, który też zaczyna wrzucać swoje gierki na YouTube'a, także w opisie prawdopodobnie dam link do tego, bo nie ma co się gryźć, nie ma co uważać, że to jest jakaś konkurencja, tylko lepiej po prostu się wspierać. No i co? I klikamy, cyk, klepsyderkę i lecimy. Co nam tu dało? Średnio, okej, średnio, średnio, słabo, średnio, średnio, średnio. Same średniaki tak naprawdę, ale nie ma nic, czego kategorycznie nie da się grać. No może poza tym. I tego wolałbym też nie grać. Ale poza tym to jako tako. Także usuńmy to najpierw, potem myślę to. I potem chyba któreś z tych trzech, ewentualnie to. No jeszcze ja uważam, że tutaj Human po prostu wali tego Kraśka po głowie i jakoś to jest. Tak naprawdę jedyny Krasiek, jaki tam ma moim zdaniem szansę, to jak ma jakieś naprawdę... No albo ten wjazd obrzydliwy z szturmem teleportu, albo jakieś destro solidniejsze. Ale poza tym to, no nie wiem, nie jestem przekonany co do tego Krasia tutaj. I teraz pytanie, które z tych dwóch, bo to bym sobie zostawił, to lubię w miarę grać. Ja chyba nie chcę Akademii po żadnej ze stron. Żadne jakieś dzikie high rolki. No i mamy to. Piękna para. Marbas i Urgatka, czyli Uno Reverse Card. Mamy te same specki, tylko że moja daje więcej, tak realnie, bo ja magii i tak nie gram, tyle co szamankę z boltami mogę. I szamanki z boltami grał nie będę. Robimy wjazd z taczką, najprawdopodobniej. A gildia, dobra, dobra. Zrobimy sobie wjazd z taczuchą bożą. Możemy mu zbić morale o 4. Jest jakiś atak. Kusi mnie ta ścieżka w sumie. 4 moralki to jest dużo bardzo zbić. A tu z kolei mamy swoje moralki i lepsze staty bitewne. No to jest syf akurat tutaj.
Czerwona syf, niebieska słaba. Weźmy tą zieloną, trzeba się pobawić czasem. Zbić przeciwnikowi morale o 4 to świetna zabawa. I zaplanujmy sobie z grubsza, co my tu mamy grać. <clears throat> Logę już mamy, czyli mamy lotny. Potrzebujemy to. Potrzebujemy to. Z tym. Namiotu prawdopodobnie brał nie będę, bo to się ciasno robi. Szałku brał też możliwe, że nie będę, bo to się ciasno robi, bo chciałbym dopchać też defa. A nie, szałku nawet nie mogę, muszę taktę, co ja bredzę. Dobra, dobra. Jest rozbicie światła, odporność na ogień, cudna sprawa. Nie ma na razie na to miejsca. Na razie wyrzucamy tak. Czy ja potrzebuję którejś z tych rzeczy? Nie, na razie nie, a kropelki wziąć nie mogę, więc weźmy tą logę. Ho, oświecenie. Zamiast defa? Weźmy. To jest potencjalne zepsucie sobie buildu. I to może być bait. A z drugiej strony to może bardzo oddać. Więc ja wezmę. Gamblujemy, że to się opłaci i idziemy levelować. Lotniak. Jest dowo. Najwyżej zrezygnujemy też z taczki, chociaż wolałbym nie. Kulturystyka, żeby przypchać. Na razie stąd już ten atak. Zmniejszamy trochę pulę, dzięki czemu będzie większa szansa na taczkę, tak realnie patrząc. Stąd na razie werbunek. Jest taktyka. Taczki dalej nie ma. I to jest lekki problem. Poszukajmy sobie jej dalej. To jest git, bo chcemy aurę. Zejdźmy na razie z ataku. No chyba, że wywalić tą taczkę i wziąć rzeczywiście na przykład rozbicie przywołania albo światła. Ale nie jestem przekonany. Dobra, tu mamy 100%, więc można wyrzucić. Wraca lotny. No, trochę późno się robi na te machiny. Walić machiny, bierzemy obronę. Gramy wjazd bez machin chyba. W takim razie. I w takim razie weźmiemy też szałek. I już jest za późno na to, zdecydowanie za późno. Nie dobijemy tej taczki, niestety. Także kropelka git. I tu możemy nawet zrobić tak. Przerolować... Nie, za duża szansa, że się nie uda. Lecz odporność na ogień to ja bym sobie wziął. Jest szałek.
Tylko teraz trzeba... Co? Tu mamy zapchane, tu mamy zapchane, tu nie mamy zapchane, tu nie mamy zapchane. Czyli muszę wrzucić to, zapchać sobie znajdywanie. Muszę wrzucić kropelkę i dostać siłę ponad magią w odporność na ogień. Wspaniale. Statystyki. Aha, 8, 12, 3, 7. Mało ataku bardzo. No ale trudno. Za to dużo defa, a gramy bez defa, co jest dość ważne, żeby mieć dużo defa. Fajny bolidzik, ale wolałbym wersję z balistą. No nic. I czekamy? Tak, czekamy. Skoro gramy bitkę, to nie chcemy, żeby on się ruszał. Weźmiemy te minus moralki. To jest śmieszna ścieżka. Mamy kawałek smoka. Idziemy i tak do złodzieja. Także tu jest też potencjał na jakiś secik fajny. Zobaczmy, jak to wygląda po artach. Staty raczej zbytnio się nie podbiły, no. 13, 13, 3, 8, będzie 15, 15. Nie tak źle, nie tak źle. Jakiś na przykład hełmik ten chaosu, czy jak on się nazywa. Ten, co daje wolę Urgasza, dodatkowy atak. To byłoby super. I do tego na przykład jamniczy pierścień. I klasa. I to byłby najlepszy złodziej, jaki by był. Chociaż obu bym mógł nie kupić chyba. Mogłoby mnie nie być stać. Pokaż, złodzieju. Co masz? Lipę masz. Oj, lipę masz. Co, ja mogę sobie kupić kapcie na rezista. Siekierka zajęta. A, albo pierścień do Witala po prostu i tyle. Ale to jest tragiczny złodziej. Dawaj mi ten pierścień do Witala po prostu. Tego nie sprzedajemy. Chyba. No bo co? No nic nie kupię za to ciekawego. Nie, no słaby ten złodziej. Okradł, okradł. No i czekamy teraz tutaj. Ups, przypadkiem kazałem przeciwnikowi troszkę za długo zaczekać. Dobra. Obrona laczki. Jezus Maria, on gra gate'y. To ja bym wolał tutaj to drugie w takim razie. No ale trudno. Logę już mam na ekspercie? Nie, na lepszym. A arty? To do śmieci. I tylko to do śmieci. A właściwie to ja wezmę sobie jednego laczka może. Więc tylko to do śmieci. No dobra, to bierzemy złoto. Nóż! Nie no, super. Super arta mi dało. Dojebane. I teraz patrzcie, teraz dostajemy na eksperta logę.
Cyk, cyk, loga ekspert. Ha! Mówiłem. Więcej szału. Nie mam tej umki, co na moralach daje im szał. Wezmę chyba po prostu lepszy krwawy szał. Ale to był słaby level bardzo. 14, 15. Bierzemy armię. Nie jest to jakiś super bolid, niestety. Gobas, cencik, ten, cyk. No po prostu będziemy go bić. Może nie ma za dużo defa. Jeszcze jakby udało się wrzucić przed oprawcą krzyk, to byłoby super. Wtedy by pyrgnął mocniej. Balisty zaraz zobaczymy. Jak gra piekielną sukubkę, to nie chcemy balisty. Cyk, cyk, cyk. Nie gra piekielnej sukubki, to bierzemy. Obniżamy mu laczko o 2, co prawda, co w przypadku Lucky Gate'ów jest ok. Jeśli są Lucky Gate'y, to możliwe też, że nie ma magii żadnej, ani nic takiego. I wtedy minus moralki można próbować wykorzystywać jakoś. O Jezu, ale jasno. 14, 9, 9, 13. O, jest czapa smocza albo coś takiego. 4 laczka, czyli 2. 3 moralki, czyli na 0 będzie. No dobra, przynajmniej nie będzie moralował. To są chyba full gate'y właśnie. Także troszkę zagraliśmy mu rozbicie bram w tym wypadku. No i zobaczmy, jak ja chcę się ustawić. Myślę, że jakoś tak. Kurde, tego nie chcę dawać do rogu, ale cyca też nie chcę do rogu. Wolę wiwkę chyba w rogu mieć. Albo nawet gobka. Ta, chyba goba. Nie, nie goba. Idźmy tak i zobaczmy, co się stanie. Cent do przodu, bo bardzo możliwe, że ja po prostu jadę i biję z kopyta. Jest Ini? Nie ma Ini. Po prostu. Jest Inferno moment. Jest inwalida, ale nie ma... Okej, pierwsza szczęśliwa brama, niestety. I to jest brama, która jest najważniejsza na szczęśliwej, mam wrażenie. Także 31 konia dodatkowe. Zobaczmy, jak tam Imp. Imp nie jest szczęśliwy. Ale tu jest kombat. No, to jest dowo, szczęście. Będziemy się bić jak chłopy. Tutaj szczęśliwa i to też źle. Rzucamy bitewnę, przynajmniej jesteśmy przed oprawcą. I co? Tutaj się zmarnuje drugi cios, więc tego nie chcę brać. Ja nawet nie chcę, nie wiem, czy nie chcę tego czartucha, bo on się jeszcze nie zbramował. Więc potencjalnie ja mu tu zabieram naprawdę sporo armii.
A sukubkę walniemy z kopyta. Ta jest, lecimy w niego. Ciach, 3, za 5, 1, 2. No dobra, jest ok. Teraz możemy mu poprawić. Ciach. No i diabełek może zaboleć. Powinien wejść tutaj i zblokować mi wjazd centem w sukubkę. Bo cent jak najbardziej ma zasięg na to. Dokładnie to robi, niestety. I teraz są problemy lekkie. Tego, bo się jeszcze nie bramował. A ty i tak masz Nie, nie masz wtedy robocia, trudno. Trzeba ograniczyć te bramy obzigane. Także idziesz na środeczek po prostu gdzieś. Kratkę do przodu trzeba było. Mhm. O, nieuważnie trochę gram. Sukubkę trzeba będziesz po prostu strzelić. I tyle. 9. No, nie tak źle. Czar odparty, okej. Tak, sukubkę trzeba po prostu strzelić. To, że oddała na laczku, to tam mniejsza. No i tu bijemy chyba diabełka. Panie Gobasie, jak pan podbiega? 7. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Kurde, no nie wiem, czy on dobiega. Zawsze mi się tak chujowo liczy te kratki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Jedna do góry. Chyba nie dobiega do diabełka. Czyli w takim wypadku nie wiem, czy nie powinienem konia i walnąć bez kontry. Po prostu. W ten sposób. No i gobasem mu poprawimy wtedy bez kontry. Bije to ja go dużo całkiem. Tylko zaraz tu wjeżdża 30 koni. Tu wjeżdżają jamniksy. Dobiegałem. No proszę. Czy tu będzie follow-up? Nie bardzo. W ogóle ten pasek jest straszny w tym momencie <laughs> trochę. Stajmy sobie tu i po prostu uderzmy bez kontry. To jest darmowy cios za 8 koni. No i dobra, czartów jest 7, to jak się zbramują, też tragedii nie będzie. Największy problem to jest 30 dodatkowych koni. Snamkowcyca, smutny czart, no tak, bo tam oprawca jest. I oprawca już długo to tam nie pobędzie. Dokładnie. Ja chyba bym wolał, żeby on tam wziął i umarł.
No ale dobra, jest jako tako w sumie. Zabrał mi szamankę. Na jak długo? Całkiem długo. Honestly. No właśnie, i co ja chcę teraz bić? Chciałbym coś bez kontry, ale wszystkie te moje jednostki są tak daleko. Ja nie wiem, czy ja tego impa teraz nie gryzę. I potem nie próbuję tam wbiec czymś. No, chyba tak trzeba. No i zawsze to szałku dostanę. Niestety nie udało się zbić wystarczająco tej sukubki. A ja sam siebie to będę też tłukł dużo. No, teraz jest jego pasek z plusów, potem jest mój pasek. Takie wiwerny, rębacze, centy to powinny przeżyć. Dobrze byłoby wmontować gdzieś cyklopa, który by skosik jakiś mięsisty rzucił. Zastanawiam się też, czy bić tą bramę. Oj, oj, oj. Dobrze, czar odparty. Straciłem co prawda tą szamankę, ale czar odparty to dobra rzecz. No tak, to było wiadomo, że pójdzie w goba. A ja tam widzę ten mięsisty skos po jamniorach. Byle ten cyklop dał radę się tam wmontować jakoś. No, on się będzie bunkrował, chronił oryginałków i bił bramami. Jeszcze jest ten diabeł, którego trzeba zbić, zanim padnie jakiś stak. No, to jest bicie z łapy po prostu, okej. Skosa mu żadnego nie dałem. Oj, oj! Czy tu jest szczęście żołnierza? Jest, okej, to nie ma co aż tak wyć o to. Ale było to bardzo bolesne. Dobra, tutaj jedyne co nam zostaje to ładowanie się szałem. Nie wygląda to dobrze, jeszcze jak tutaj mi ten jamnior wbiega. A wariacik już nie ma za bardzo szału. No, cimszko, cimszko jest. Jeszcze za 9 mnie grzmotnął tam na laczku. Boleśnie. To jest ładny damaż. Chyba idziemy mu tam grozić. Prawdziwe staki. Jak go śmignę dwa razy, to już w ogóle będzie super.
Oho, ta super będzie, no. Miało ich paść ponad połowa. Ech. No nic. Dobra, tutaj przynajmniej nie wszedł Fear. To dużo. No, ale strasznie dużo tego demona jest. 60, ładnie. Dobra, kopiemy go, on mi nie może zabrać tej many. Bastion w domu. Bastion w domu. 1, 2. Ale nie poprawię wtedy szamanką. Z kosików mi nie dał taki kolega. Ewentualnie poprawię wiwką potem. 1. Liczyłem na 2. Tutaj 1, 2, 0, 1. Już bez damażu. Bijmy impa w takim razie. I coś zostanie potężny goblin bojowy. Coś tam bije. No wchodzą, wchodzą, ale bramy też powchodziły i to jest problem. Już tyle tego jest, że nie zbije nijak. Byłaby śmierć nieistniejącym, ta gierka byłaby prościutka. No ale wybrałem odporność na ogień, niestety. Cóż, 50% tak zwane. No tutaj ten Fear to był raczej bardziej pewny niż mniej. Więc o niego nie ma co się mazać. No i zbił mi kontrę na tym centcie. Przez co cent nie dożyje swojej następnej tury, nie robiąc damage'u. To 30 mniej. Wiwka gryzie diabła, ale to już nie ma co. A, nie gryzie, no ta. No nic, dajmy się dobić i spróbujemy nexcika zagrać. Czy balista by mi coś tu zmieniła? Chyba nie. Mam wrażenie, że nie. Zmieniłaby mi śmierć nieistniejącym, no ale to... Faktycznie, no, mogłem grać tą śmierć. Miałem rezisty. Można było to grać. Dobra, wystraszmy tego, żeby mi centa nie straszył. Teraz mi się skończył damage. Bo nie mam bitewnego. O, jest gryziony, no. Nawet nie zabił jednego.
Już przygotujmy tutaj. O, teraz skosik. A, to mi zniknęło, okej. Dobra. Nie ma co przedłużać. Zagramy jeszcze nexcika, żeby było co na kanał wrzucić. Poza tym tak jedna, to trochę mało. Czy dało się to lepiej zagrać w bitwie? Może. Nie jestem pewien. Jednak taki matchup, że jak siądzie, to siądzie u demona i tyle. A nie da rady, obiadek musi zrobić. No trudno. Teraz dwa razy pasnął. To myślę, że poszukamy innego przeciwnika. Ja dziękuję wszystkim za obecność po długiej przerwie tak właściwie. Na moim kanale niestety będzie dość mało rzeczy, no bo Ashen Arena wchodzi w intensywną fazę znowu. Jedne 16 się toczą, zaraz będą jedne ósme, potem półfinał, ćwierćfinały, półfinały i to wszystko trzeba lajtować. Więc zobaczymy, jak to będzie, ale na pewno postaram się, żeby jakieś rzeczy się pojawiały. Dzięki wszystkim jeszcze raz i myślę, że poczekamy, aż mnie przeciwnik tutaj dokończy. Dwa staki mu zostały do dobicia. No, zlituj się. Dobij mnie. Dokładnie. Także do zobaczenia wszystkim.